Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dziś opowiemy sobie o takich dwóch dziwnych rzeczach, które nie wiadomo do czego są i zaczynamy. Co jest?
Test mikrofonu, nie?
No to tak, tak.
Ale co?
A czemu?
Kiedy?
Teraz?
Jak?
Aha. Które jest pudełko u nas na półce i w środku jest dużo części i jest bardzo drogie, także zaczynamy. Jadę na koniu, wio koniku wio i haha. Teraz muzyczka leci, nie? Trzeba by było to intro nowe nagrać. Że wjeżdżam na plac ciągnikiem tak na pełnej, na ręcznym. Ciągnik nie ma ręcznego. Nie pociągłoby go. No to wjeżdżam, wysiadam i idę tak powoli w stronę kamery. I ten ciągnik wybucha. Puf, i jest agroDN. <laughs> Jeszcze bym musiał to zrobić w slow motion, jak podchodzę. <laughs> Zawsze jakaś alternatywa, nie? Jak mnie wyjdą, to mogę iść grać na rynek. Na bębenku. Albo na wiadrach. Jak widzicie, nagrywamy w nowych warunkach. Klientów jest full, cały czas wchodzą, wychodzą do sklepu. Last Christmas I gave you my heart.
Juju. Hello!
Widzę, że ty gorzej z głową niż u mnie.
Gorzej być nie może, to jest porównywalnie.
<laughs> No nie wiem. Tu bym się kłócił.
Akcja. Oj, sorry.
Psa <laughs> jeszcze w czapkę.
Sorry.
Pokażemy wam, co to było? Już? Przestawię jeszcze z 10 razy tą kamerę, to na pewno będzie do... I mnie z wątku nie wiem, co dalej mówić. Nie orientuję się, zarobiony jestem.
No zrób test mikrofonu.
Tak nagrywamy?
Last Christmas I gave you my heart.
Się? Tak jest ok? Tańcowała ryba z raką, ryba z raką, a pietrucha z pasternaką, z pasternaką. A pietrucha z pasternaką, z pasternaką, a pietrucha z pasternaką, z pasternaką. Co nie jest normalny? Ja? To już to jest stwierdzone żółtymi papierami. To jest nowy produkt od...
A jeszcze jedna część brakuje.
Jaka część?
No taka. O ta! Szedł Sasza suchą drogą. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. E, O, E, M, E, O, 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 O. Krzywo masz kamerę.
Czemu?
Nie wiem, rozciąganie robię. Strun głosowych. Dobrze jest. It's my life, it's my life. Poczekaj, muszę papierki pochować. Ja co tutaj przerabia teraz właśnie te lampy, żebyście się nie musieli z tym Zdejmujecie stare, zakładacie nowe. Widzicie, jaki Jacuś jest wspaniały, najlepszy. Bez niego ta firma by nie istniała. No i proszę Państwa, mamy od firmy Sparex lampę w technologii LED, oczywiście dalekosiężna. Nie kop tymi kamieniami, bo wybijesz szybę. Dobra. Co jest? No przecież nagrywaliśmy, przecież on stał na warsztacie. Pół roku go robili, nie mogli go zrobić. A więc... Nie mogę od a więc, nie? Źle. Źle. Bo wciąż słyszę źle. Źle. Sam by stanął i coś nagrał mądrala. Dobrze? Tomek? Dobrze? Ha, tak było wesoło.
Test mikrofonu.
No, będę mówił. Będę disował. Dzisiaj disa nagrywamy na Tomka. Ponuro jest i buro. Zrób se ujęcie, a ja mam wzdęcie. <laughs> Pięć dych jadę z przyczepami. Dwie Niemki z kamieniami i jadę. <laughs> Co tak patrzysz? A ta co tam siedzi? Dzwoń po kepsa, niech przywiozą z Żabki. Śmierdzi chińskim centrum handlowym. Te co pękały wy.
Akcja!
<laughs> No nie, no już nagrałem. Idziemy do domu, bo jest zimno na zupę, na kawę.